Marcus, którego nie boję się już gorszyć. Powiedziałeś ostatnio, że nowa religia jest zbyt łagodna. Miłość, pokora, nadstawianie drugiego policzka. Cóż, Marcusie, nie bądź naiwny. Religia nie służy tylko pocieszeniu, ona musi rządzić. A żeby rządzić skutecznie, potrzebuje nie tylko Boga, ale i przeciwnika. Nie wystarczy obietnica raju, trzeba jeszcze lęku przed czymś gorszym niż życie. Dlatego właśnie stworzyliśmy piekło, nie jako miejsce, jako narzędzie. Wcześniej był tylko Hades, cień, wspomnienie, brak światła. Ale cień nie przeraża. Potrzebowaliśmy ognia, siarki, krzyku, wieczności. Czegoś, co sprawi, że ludzie będą posłuszni nawet w milczeniu. A więc zbudowaliśmy piekło na wzór naszego więzienia. Daliśmy mu strażnika demona z nadmiaru ironii, dawniej anioła, i daliśmy mu śmiech. Bo tylko ktoś, kto zna prawdę, śmieje się z tych, którzy jej nie znają. Demon nie jest ten, który buntuje się przeciw Bogu. Demon to ten, który zna mechanizm religii od środka i dlatego się śmieje. Czasem, gdy słyszę, jak kapłani opisują ogień piekielny, śmiech ten dźwięczy mi w uszach. Nie dlatego, że istnieje, ale dlatego, że działa. Działa lepiej niż miecz, lepiej niż podatek, bo żyje w środku człowieka i każe mu samemu się osądzać, bać, milczeć, pokutować. I oto mamy nowy cud. Samodyscyplinę, samostraż, samowyrok. A wszystko to w imię zbawienia. Wiesz, Marcusie, kogo naprawdę boją się kapłani? Nie Boga, nie heretyków, tylko tych, którzy przestają się bać. Bo człowiek, który nie boi się piekła, to człowiek, którego nie da się rządzić. Vale in risu, si ausus es, Gaius Aelius Verus, z wieczoru pachnącego kadzidłem na schodach między świątynią a więzieniem.